Cześć, tu Marcin MadGamer, GAMES4ANDROID.PL. Dzisiaj pokażę wam grę pod tytułem World War Z. Nie wiem, czy kojarzycie, ostatnio dosyć często w telewizji pojawiają się reklamówki filmu o tym tytule, tam gra Brad Pitt bodajże, ile dobrze pamiętam. <clears throat> Nie wiem tak naprawdę, czy to już jest dostępne w kinie, czy nie, ale pewnie w internecie już to <laughs> gdzieś można namierzyć. Oczywiście nie zachęcam do piracenia, ale pewnie część z was i tak to najprawdopodobniej zrobi. No dobra, tak czy inaczej, World War Z. O co w grze chodzi? Zaraz wam pokażę, ale najpierw przejdziemy do startu i paru ustawień. <laughs> Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było? Dobra, jednak trzeba dać start i to będzie dalej. Dam grę od początku, żebyście zobaczyli od początku, jak to wszystko wygląda. Dwie opcje, Story Mode i Challenge Mode. Jakiś, ja wybieram Story Mode oczywiście. <clears throat> Nie wiem, czy to widać, ale podczas wgrywania akcji pojawiają się jakieś biegające zombie. Dobra, dam wam posłuchać trochę
Let me guess.
Perry, I need you to talk me out of doing something stupid.
historyjki, bo dobrze się zaczyna.
Blonde or brunette?
Redhead, actually.
Oh, Doug, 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 you don't do so great with redheads.
Claudine.
Yeah, and what did that get you?
A son, for starters.
Who you haven't even seen since his voice changed.
Is it my fault his mom's stationed in Japan?
Right, not like you get to fly for free or anything.
Jak widać, podczas filmiku nawet pojawiają się tematy, które można tam podotykać i zbierać jakieś punkty.
I only like flying when I'm the one sitting in the pilot's chair.
Hey, save your lines for the ladies, Captain Perry. And no more redheads, all right?
Hold on. I got another call. Hello?
Dad, I don't know what to do.
Robbie? Slow down. What's the matter?
It's Mom. There's something wrong with Mom.
Okay. Did you call Base Emergency Services?
All the lines are down. People are killing each other. Mom tried to kill me.
Robbie? Rob!
Jak widać, zaczyna się nieźle.
Oh, my God. Get back! Get back!
Headshot. Byłbym się zagapił. <clears throat> No i teraz tu się pojawia, swoją drogą, co zerknijcie dookoła, jak to graficznie wygląda. Trzeba powiedzieć, że gry na Androida wyglądają coraz lepiej. Naprawdę zaczyna już to przypominać może nieobecne gry, jakie można na PC-tach czy tam na konsolach namierzyć jeszcze, ale takie gierki sprzed 3 lat, myślę, że tu można by było powiedzieć, że to jest coś podobnego. Na początku nie widzieliście pewnie, ale tam się wyświetlił się znak Unreal Engine, czyli no ten silnik, który gwarantuje, że graficznie to będzie wyglądało nieźle. Dobra, poruszanie macie, prawa strona, poruszamy lewo, prawo i teraz tutaj jest ustawione tak, że żeby się poruszać, przejść w dane miejsce, trzeba kliknąć. Całe szczęście, tu w ustawieniach mamy kilka opcji, między innymi właśnie jeżeli chodzi o sterowanie. I teraz mamy, patrz, zwróćcie tutaj uwagę. Tap to move, tap and hold i joystick. My sobie ustawiamy na joystick i już będzie poruszanie się za pomocą joysticka. Strzelanie. Albo po wciśnięciu połowy ekranu, albo po wciśnięciu przycisku do strzelania. Albo autofire, czyli jak namierzymy na tam jakieś zombie, czy co to jest, to wtedy on automatycznie będzie strzelał. Jako że nagrywam, to sobie zostawię tą łatwiejszą opcję, żeby nie psuć gry. No i też opcja do ustawienia grafiki, czyli w zależności jakie tam macie sprzęty, możecie sobie ustawić na low, jeżeli wam na high nie chodzi. U mnie na Note dwójce na high to się da się w to bez problemu grać. <clears throat> Standardowo oczywiście w tego typu grach pojawia się sklepik, to można kupić różnego rodzaju bronie. W tym przypadku mamy jakieś tam Noże, nie noże, łom i tak dalej. Tu możemy kupować giwery. Na daną chwilę mam tylko pistolet, tu później jakiś Uzi się pojawia. Różnego rodzaju karabiny, strzelby i tak dalej. Już tam obecnie grałem, to już kupiłem sobie karabinek, ale tutaj włączyłem specjalnie od początku, żebyście zobaczyli sobie, jak to wygląda. Tu jakieś kolejne ulepszenia, które można kupić. No oczywiście zakupy można robić kupując wcześniej gdzieś tam znowu tą gotówkę wirtualną, inwestując realną gotówkę, ale można też podczas gry zbierać tamte elementy, pewnie widzieliście częściowo. I one nam umożliwiają później robienie zakupów za te zebrane punkty. Gaśnicę wziąłem. No i teraz tak, wziąłem gaśnicę. Jak widzicie, już się joystick pojawi do poruszania. Nie wiem, czy tu widać, ale to jest pokazane, że trzeba kliknąć i on wtedy ten pożar tutaj gasi. Dobra, załatwiony temat, idziemy do góry. Jakiś kościół sobie leży. No i elementy, które można gdzieś tam w jakiś sposób w interakcję z nimi wejść. Podświetlają się, że można kliknąć. Tutaj klikam. Pojawiają się dokumenty, żeby palcem to odsunąć się z koperta na kopertę. Klikam, no i 3 punkty się pojawiły. Pod komputer można też podejść, kliknąć, on tam coś pseudo pisze i kolejne punkty. I to nam się wszystko zbiera i to później możemy te punkty wymieniać na różnego rodzaju bronie i tak dalej w sklepiku. Dobra. Tu dokumenty też trzeba poprzewracać i złapać za kopertę. Kolejne punkty. Jeszcze zobaczymy tutaj jakieś książeczki, tu jakaś amunicja. No, kolejna jakaś książka, punkty. No i w ten sposób parę punktów już zbieranych. Tutaj możemy sobie wziąć apteczkę, może się przydać już tutaj, widzicie. Jak będzie kryzys z mocą, to trzeba wcisnąć, to wtedy on tam się ta moc się odnawia. Ta moc, życie jego. Dobra, tu chyba mamy wszystko już namierzone. Nie pamiętam. Ale wracamy, tam chyba trzeba było rutę robić na dole, z tego co kojarzę.
No i zaczyna się znowu akcja. No i widać, chłopaki coraz bardziej odporni się robią, już po 4 kulki zebrali. I dopiero wtedy padli. <clears throat> Tu pewnie wykorzystamy kluczyk. No i dobra, no i koniec pierwszego poziomu, tak to nazwijmy, tak? Pokażę wam jeszcze kawałek historii, która tutaj się będzie toczyła i na tym skończymy. Generalnie w grę gram jakąś godzinę już. Może z półtora. No i muszę przyznać, że wygląda to całkiem nieźle. Obawiam się tylko, że to chodzenie ciągłe i strzelanie może być z biegiem czasu dosyć monotonne się zrobić. Po prostu się znudzić. No ale oby tak nie było. Nie pamiętam teraz, ile gra kosztowała, ale bodajże gdzieś coś w granicach niecałych 4 zł chyba za nią zapłaciłem. I myślę, że za te 4 zł dostajemy naprawdę kawałek dobrze zrobionej gry. Co ciekawe, w Google Play Store czytałem komentarze a propos tej gry, nim ją ściągnąłem. I tam się wiele ludzi skarżyło, że podczas walki, tak jak te tam zombie czy coś to atakuje, zdarzało się, że ludzie przechodzili misję, znaczy przechodzili, w sensie, że ubijali wszystkie te zombie, a gra się nie posuwała do przodu, jakby można tak powiedzieć, że no gościu nie miał szczęścia. Gra się nie posuwała do przodu, po prostu nie było, jakby nie wgrywało dalszej części misji. Ja grałem już, tak jak mówiłem, jakieś półtorej godziny i kilka tych misji zdążyłem przejść. I jak na razie nie zauważyłem tego problemu. Też tam ludzie zgłaszali, że jakieś zawiechy się pojawiają. Nie wiem, na czym oni tam grają, ale u mnie zupełnie nie było takich problemów.
This is Rob. You got my magic phone robot. Now say some stuff.
Oh, damn it. Rob, I hope you're safe. I don't know what's happening over there in Japan, but if it is anything like here, just please, please call me back as soon as you get this message.
No i tu będziemy łomem gościa trzaskać zaraz. I w dyńkę.
Na początku wystarczy tam jeden strzał, ale później uwierzcie mi, że trzeba tego gościa parę razy w tym moment trzasnąć, żeby poleciał na glebę. Dozwolono od lat 18, zapomniałem dodać. Jak widać, jest tego bydła dosyć sporo tutaj. Już zauważyłem jedną wadę tego automatycznego strzelania. Gość... Dobra, na razie dzięki za zakupy. Gość, zapomniałem, gość strzela nawet w momencie, gdy nie mamy giwery bezpośrednio wycelowanej gdzieś tam w którąś konkretną część ciała. Wystarczy, że się troszeczkę zbliży. Znaczy, wystarczy, że w pobliżu celujemy. No i on automatycznie zaczyna strzelać, przez to tracimy niepotrzebnie amunicję czasami, dlatego pod względem oszczędności amunicji na pewno będzie lepsze rozwiązanie strzelać samemu. Fakt jest taki, że trochę to ułatwia, bo w momencie, gdy samemu się celuje, dodatkowo jeszcze nie dość, że trzeba ustalić kierunek, w którym strzelamy, jeszcze dodatkowo przyciskać, później robić jeszcze przeładowywanie <clears throat> w odpowiedniej chwili. No to czasami jak zaatakuje nas więcej gości, robi się taki młyn, że
No, wait! I'm back here!
zdarzy się stracić życie pewnie nieraz. Mi się przynajmniej zdarzało.
Well,
Dobra, pokażę wam jeszcze ten filmik do końca, bo już się zrobiło 15 minut później, będę to na YouTube'a 2 dni wysyłał przy moim transferze, uploadzie.
progress. Rob, you all right?
Things got bad at the base.
What happened to your mom?
She went crazy. They all did. She tried to kill me. I didn't mean to hurt her. I didn't have a choice.
<sighs> I'm so sorry, son.
What's happening, Dad?
I don't know. But whatever it is, you have to stay alive. I'm coming for you, Rob. I promise.
No, I'm halfway around the world. How are you gonna...
That's my problem. But something's happening. I gotta go. Find someplace safe and call me when you do.
But, Dad...
Promise.
I promise.
We'll talk soon.
Nie wiem jak u was z angielskim, ale gościu rozmawiał przed chwilą ze swoim synem. No to jest dobra akcja. Gościu rozmawiał ze swoim synem, który mówi, że matka zwariowała, chciała go zabić, no ale w związku z czym on musiał ją zabić, bo po prostu musiał się bronić. Syn gdzieś w Japonii siedzi.
No i jak się dowiadujemy tutaj już na początku historii, ojciec będzie chciał tam za wszelką cenę do tej Japonii się dostać, no i uratować tego syna. Tak się historia przedstawia, można powiedzieć pokrótce. Zwróćcie uwagę na tych gości skaczących z dachu, nie? Klimacik jest niezły, fajnie to wygląda. No to muszę się przyznać, że będę musiał przejść się na film, bo podejrzewam, że może być niezły. Historia jakoś może specjalnie nie powala, nie super odkrywcze, to na pewno nie będzie film, ale podejrzewam, że efekty specjalne to będą na najwyższym poziomie, dlatego będzie warto tam te 15 zł na kino wydać, żeby to zobaczyć. No dobra, przestaję gadać, poglądajcie jeszcze chwilkę i zaraz kończymy.
Hey! Hey, help! Help me!
Gość skacze lepiej niż Michael Jordan swojego czasu chyba. 3-metrowa przestrzeń, ten się odbił jak antylopa.
Oh, ouch.
No dobra, to by było na dzisiaj tyle. Jak widzicie, gra jest dosyć intensywna. Myślę, że może się podobać. Ja na pewno to myślę, że przejdę nawet tą grę. Dużo z takich gier, które ściągam, gdzieś tam mnie wciągają, ale z biegiem czasu je odkładam na bok i zaczynam grać coś nowego. Nie przechodzę jej do końca po prostu. Myślę, że to będzie ta gra, <clears throat> którą od początku do końca przejdę. Mimo że tak jak mówiłem, pewnie gdzieś tam z biegiem czasu zdanie stanie się po prostu monotonna, ale mimo wszystko myślę, że warto się w tą grę pobawić. Dobra. Standardowo oczywiście zapraszam Was do subskrypcji kanału, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnego filmu. Filmy lajkujcie, jeżeli Wam się podobają, standardowo.
Jeżeli Wam się nie podobają, piszcie w komentarzach, co Wam się nie podobało. Z kolei jeżeli macie jakieś propozycje na kolejne filmy, coś chcielibyście zobaczyć, nim zakupicie, a ja stwierdzę, że gra jest warta zainteresowania i to chętnie ją przejrzę, dla Was zrecenzuję. Opiszę na stronie, no i wrzucę filmik na YouTube. Na dzisiaj tyle, pozdrawiam, do następnego razu, trzymajcie się, na razie, cześć.